Widzowie, z tej strony Oskar i dzisiaj będzie ze mną grał kolega. Przywitaj się.
Dzień, siemano!
Właśnie gramy w taką grę, gdzie się kopie i właśnie <coughs> bardzo fajna ta gra.
No bardzo fajna.
Trochę botów se pokupuję. A tak naprawdę?
A widzowie, ej Oskar, zapomniałeś chyba coś powiedzieć widzom.
A no jak spodoba wam się film i no to nie zapomnijcie zostawić lajka i suba.
I
Co ja jeszcze miałam powiedzieć?
o moim kanale.
A no, że jak twój kanał miał jeszcze na imię?
Ten Miko 4, 5, z dużej Miko spacja 4567.
Okej, no to idźcie zrobić subskrypcję do kanału Miko 4567.
Ej, a posłuchaj mojego tego, to miał być source, ale chyba się nie udał. Piję sobie. Ja jak idę do szkoły, idę spać.
W nocy, ja w nocy. Jest imprezka! Du, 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 du. I wtedy idę do szkoły. Jezu, ale ja jestem zmęczony. Taki jestem, widzowie, taki ja jestem. Okej, no to ja tutaj na razie.
Zostawcie subskrypcję mi, bo mam jednego suba.
No, on ma tylko jednego suba. Pomóżcie i mi, i mojemu koledze. Obaj chcemy w przyszłości mieć bardzo dużo subów i wy możecie nam w tym pomóc, ale żeby nam pomóc, musicie zostawić oczywiście subskrypcję, czyli
Wiecie co?
no, zostawcie subskrypcję.
<coughs>
A może jakiegoś backpacka se kupię? Backpack, backpack. Okej, i właśnie kopalnię mamy przy sobie, czyli idealnie się złożyło.
Biegnę do sklepu.
Nie musisz biegnąć, możesz kliknąć sell i już tam jesteś, jak klikniesz sell.
Kurde, aż tyle kosztuje, kurde.
No, z 1000 kosztuje sikierka, znaczy ten koperak.
A pracownik ile kosztuje?
Chyba 500 ileś?
215. To mało. Jak 211.
Wow, ole skorca.
Ja już tutaj kopię złoto normalnie.
Aha. Ale u mnie nie ma żadnego equip pokazane.
Ale o co ci chodzi? Ja przecież nic nie mówiłem o equip.
Mówiły. Ja mam pracownika.
A! Właśnie widzowie, ja właśnie se pokupowałam pracowniki, teraz mój kolega będzie kupował. Ta gra jest strasznie fajna i ten, jak bardzo was proszę, żebyśmy dobili, no, może nawet dzisiaj 20 subskrybentów. By było tak, ja bym był taki szczęśliwy, widzowie.
Nie, nie w tą stronę.
Ej, patrz na swoje prawo i zobacz, ile ja już mam kupionego.
Co? A ja właśnie sobie ten dopiero zbierałem. Uuu, mam jakieś te. Diamond. Jakieś szare diamenty chyba. Nie wiem, co to.
Szare, no to silver. Ja już mam złoto, ja już mam po tym szarym.
A kolejny kosztuje 316%.
Mało kosztuje ten.
No widzowie, właśnie my w to już trochę gramy. Zacząłem odcinek no tak w połowie. Ja już mam max poziom strażników.
Mi jeszcze... Ja sobie drugi kupiłem.
Ja już mam trzeci. Ja już mam trzy, które mają trzeci. No, jak możecie powiedzieć, to chyba jestem trochę lepszy niż mój kolega, ale to dlatego, że mój kolega później zaczął.
O,
Czyli, o, i jeszcze widzowie, będę robił na przykład dziennie, będę robił na przykład z 4 odcinki może, właśnie w ten szampon, kiedy robiłem jeden odcinek z takim grę, w takiej grze, gdzie, co?
tak. Gdzie się ten, chyba szampony.
No tam, gdzie się na głowę szampony i wtedy się myje. No widzowie by ci powiedzieli, ale no i tak.
Ale przecież ja w to grałem.
A, no, chyba tak.
Tam są takie fryzury, a jak się na przykład uzbiera tyle tego na fryzury, to ten.
Nie, jak się zrobi twoje włosy, jak się zrobią takie gigantyczne i wtedy się myje.
I wtedy jak są duże to wtedy jak podskoczycie, to wtedy odlatujecie.
No. Ja już diamenty sobie kopię.
Jak
Diaksy, złoto.
A diamenty wiesz ile robią?
Wiem.
150. 150, chłopie.
Wiem. W miarę dużo. Idę diaksy wykopać i widzowie teraz będę zbierał już na... Co to było? Już będę zbierał na nowe te koparki. Będę sobie tu na końcu kopał, bo tam najwięcej diaksów się spawni.
Dobra, ja mam jakiś plecak. Nowy.
Chyba mam wystarczająco na nowy koparkę. Nie, tamta miała za 9000? No chyba było za 9000, widzowie. Jezu, to mi tyle zajmie, widzowie.
Nie. Już nie.
Okej, no to na razie no znalazłem sobie, że tak nie za bardzo warto jest kupować tamte na razie koparki, czyli na razie będę kopał se diaksy i później będę kupował koparki, widzowie. No bo tak 9000, 9,5, 9500 to normalnie miną lata, zanim ja to narobię.
Jak to? Jak?
Widzowie. Co się stało?
Kupię to kolejnego strażnika, tego budowlańca.
Okej.
Tego, co kopię, wiesz.
Tak, pracownika.
A to ja już muszę kończyć.
Antonara. Widzowie, pożegnajcie się z kolegą.
No to może później, pa.
Okej, nara. Widzowie, no to niestety mój kolega musiał kończyć, ale ja jeszcze pogram. Pokażę widzom, jak gram. Jezu, ile tu kosztuje, ale też jak ja dużo dostaję. I tam chyba już silver jest? Tak, silver, lawa silver. Chyba mogę jeszcze jedną koparę. Tego mogę sobie jednego. Okej, no to widzowie, chyba tam się skończy na dzisiaj nasz odcinek i no.